Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Maksiu, jestem ja, jest Natalia i jest Karol.
Fajnie, Aleksandra, że z nami jesteś.
Idziemy... Ja też się bardzo cieszę.
Ja się bardzo cieszę, że...
Ja bardzo się cieszę, że wystąp... występujecie dzisiaj na moim odcinku.
Ja...
To dla nas zaszczyt, naprawdę, Ola, uwierz nam.
Tak jest.
To dla mnie zaszczyt, że występujesz na swoim odcinku.
Fajnie. Mamy tutaj decy...
Sonometr.
Co?
Sonometr?
Tak, tak się, tak, tak.
O kurde.
To się potocznie mówi decybelomierz, ale to jest chyba sonometr.
No, ale to jest sonometr.
O kurde, ale Natalia jest mądra.
Ale tutaj... No, ale tu jest w ogóle napisane sound level meter.
To mamy ze sobą Sound Level Meter i będziemy sprawdzać, komu uda się zrobić różne konkurencje ciszej. Nie będę wam mówić, jakie są konkurencje. Musicie widzowie oglądać do końca, żeby się przekonać. Musicie też zasubskrybować kanał, jeżeli chcecie więcej oglądać mnie na moim kanale. I jeżeli chcecie zobaczyć wszystkich tutaj, to zostawcie łapeczkę w górę, to wtedy będą wiedzieć, że mają się pojawiać.
Subskrybuj!
Lajkuj!
Komentuj!
Zaczynamy od pierwszej rundy.
Zaczynamy od pierwszej rundy.
Dobra, każdy z was dostaje makaron. I każdy z nas będzie musiał wziąć garść tego makaronu i przełamać go jak najciszej.
No? Okej.
Czy wszystkie chwyty są dozwolone?
Nie, ale nie może być na przykład ugotowany ten makaron.
Kurde.
Musi być surowy, tak jak jest tutaj. Każdy z nas będzie podchodził, ale garść to garść, Natalia, taka wiesz, konkretna.
Taka większa?
No. Też słyszałam kiedyś, że tak można.
Włosi tak otwierają, ale... O!
Se...
Wow!
Co jest?
Wow!
Serio?
No ja już otworzyłam, nie mogę spróbować.
Dobra, tyle.
Dobra, i teraz tak, my musimy być cicho, najlepiej trochę odejść.
Dobra.
Dobra.
I no ja mogę ustawiać tutaj. W sensie, że kliknę,
Dobra, to my odchodzimy.
Dobra, ja wychodzę.
tak.
sto siedem przecinek sześć decybela!
O Jezu, Maksiu.
Dużo.
Fest głośno!
Me, fest dużo.
Dużo, no.
No nie da się. Karol, Karol, tak się pchałeś!
No proszę bardzo.
Dawaj, zrób mniej.
Bang!
dziewięćdziesiąt sześć przecinek pięć.
Szczerze, myślałem, że już, już tego nie przerwę.
Dobra, to teraz ja. dziewięćdziesiąt dwa przecinek dwa.
Dobra, bo wy nie robicie na raz, ja robię na raz.
Kurde. A kto ci kazał?
Ale to nie ka-, nie, nie trzeba robić na raz.
No, dobra, w porządku.
O!
Wygrałam tą rundę.
Runda dla Oli!
No.
Brawo!
Składam skargę.
Dobra.
Ja wyginałem w tą stronę najbliżej, a wy w drugą
Ale to trzeba było pomyśleć,
Nie, ale
stronę.
Trzeba
stary, to trzeba
Maksiu.
było pomyśleć.
było przekminić.
U mnie się łamało pod ręką. Nie na środku, tylko pod ręką.
A, mocne,
No.
Ej, mądre.
mocne.
No.
Mądre, dobra.
Mądre. Tutaj trzeba kombinować.
No.
Co jest w ogóle dla zwycięzcy?
No właśnie chciałam to powiedzieć, że wygrana osoba, która zdobędzie najwięcej punktów z wszystkich rund, wygrywa dwie stówki. W rundzie numer dwa będziemy musieli otwierać szampana.
Ładny sufit macie, zróbcie zdjęcie na pamiątkę.
Ja...
Fajny okap.
Fajny, o no.
Bez wgniotek.
A, je, jeszcze.
Ja, ja wiem, że się da, Bez wystrzelenia, to wiem. To kto pierwszy?
Dobra. To co, pewnie mężczyźni, nie?
Możemy.
Bo to szampan, wiesz co chodzi.
Że, że, żebyśmy my z Olą zobaczyły, jak się otwiera.
Dobra, tak, no to Karol może,
Ej.
Ja mogę, ja zaczynam.
znawca. sto jeden przecinek trzy.
Ale się spociłem.
Szczerze, ja nie wiem, czy ja dam radę otworzyć tego szampana.
Cisza na planie.
Ja pierdzielę, to chciało
Ale...
Jest
wybuchnąć wcześniej, a ja to
No.
ciężko, no.
trzymałam na siłę. Równo sto sześć.
Naszym kolejnym zawodnikiem jest Natalia Natix.
Boję się.
Czas, start. sto siedem i pół!
O, ale...
Ej!
Najgłośniej, ja serio, było słychać, że to jest najgłośniejsze
Tak, no, było
Było słychać,
otwarcie.
słychać.
no.
Podasz...
Ale widać było po korku, że korek tak.
Tak, ale też
No.
Tak.
ważne jest to, że przy takim poziomie już tych decybeli, nawet ta drobna różnica to już jest duża różnica w hałasie w
Dużo.
Tak, no.
rzeczywistości, nie?
Bo decybele się skalują.
No, dokładnie, tak, dobra, fajnie.
Tak, no.
To jest jakaś ta skala wykładnicza, coś takiego było, nie? Czy coś tam.
Ta, Newtona coś.
O!
Co?
dziewięćdziesiąt jeden przecinek dwa.
No.
Najdłużej to robiłeś, serio, stary.
No.
Ale dziewięćdziesiąt jeden decybeli, mordzie.
No niestety, no niestety.
Gratulacje dla Ciebie, Maksiu. Masz punkt w tej rundzie.
Uff. Dziękuję bardzo serdecznie.
Przechodzimy do kolejnej. Dobrze, moi drodzy. Mam przed sobą cztery zeszyty. Musimy wyrwać z niego kartkę i to nie może być kartka na środku. To musi być na przykład pierwsza kartka.
Aj.
Z tą kartką w środku mam flashbacki ze szkoły.
No.
Wyjmujemy karteczki!
Na kartkówkę wyrywać.
Tak, tak.
Cała klasa, ej, dasz mi też, dasz mi też i dajesz każdemu i zostajesz...
Tak! Szło się... Ja zawsze tak patrzyłem, gdzie jest środek.
Tak, tak.
Tak, tak.
O, i brałem. Myślałem, że jak zrobię ultra
sto przecinek sześć.
Dobra.
szybko, to będzie koło.
Dobra, teraz ja mogę.
sześćdziesiąt dwa przecinek sześć.
Aj.
siedemdziesiąt sześć przecinek pięć.
Kurde.
No dobra, teraz moja kolej, to jest mój, nie?
<laughs> Się wkurzyła.
No bo i tak już miałam więcej niż Natalia, więc stwierdziłam.
Tak.
dziewięćdziesiąt trzy i jeden.
Tak, no było już więcej niż Natalia, stwierdziłam, że nie będę nawet...
No, ciężko, ciężko. Ale jak ty to zrobiłaś?
No. Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Kurde.
Skubana wyrywała kartki.
Skubana.
Dziwne.
Wow. Każdy z nas ma przed sobą puszkę Coca-Coli. I jak myślicie, co będziemy robić?
Pić.
Zgniatać.
Będziemy otwierać puszki po prostu. <laughs> Także kto zaczyna?
Mogę ja.
Może Natalia właśnie. sto osiem przecinek jeden.
O Jezu,
Ej, to jest...
Całkiem sporo, ale paznokcie długie nie pomagają,
ale słabo.
Paznokcie, tak, no.
no.
Dobra.
Wy macie tutaj przewagę, panowie.
Zobaczymy.
Panie, a idź pan.
sto sześć przecinek dziewięć.
Ale dobre było to z wypuszczeniem gazu, co zrobiłeś na początku.
Ciężkie. Ale to cyknięcie potem jest głośniejsze.
No.
Jest, jest.
No. Maksymilian, teraz ty?
Tak.
Karol! <laughs> Jeszcze raz.
A nie miało znaczenia i tak będzie
Nie.
Ja pierdzielę, Karol!
powyżej stówy.
Każdy musi mieć ciszę. sto trzy przecinek siedem.
Ale... Kurde, dawaj o, teraz ja ci przytrzymam.
Dobra.
sto osiem i osiem.
Mówiłam, że w paznokciach jest ciężej.
Tak. A Maksiu, dlatego, że obgryza, ma najkrótsze, to mu najlepiej poszło. Ewidentnie.
Ja wypuściłem gaz, uważam dobrze.
No, ale długo ci syczał.
Długo, no.
Długo syczał, no.
Długo, długo syczał.
Tak.
No dobra, dalej bez punktu jestem.
Prowadzenie! Prowadzę! Uaa! Jestem na olimpiadzie matematycznej. Dwa plus dwa. Cztery! Szybciej od was! <laughs>
<laughs> Ja pierdzielę.
Sorry, mam dzisiaj tyle energii, powaga.
Serio.
W kolejnej rundzie będziemy używać czego, Karol?
O Jezu!
Aaaa, mam was! Piszczałki, którą bardzo chciałby Rikuś zjeść, ale no nie może.
Tak. I widzowie, zasada jest taka, że musi ten kurczak pisnąć. W
Okej.
O nie.
sensie, że nie jest to zależne od otoczenia, ile mamy, tylko że rzeczywiście od nas, więc...
Dobra. Dobra.
To będzie ciężkie.
No.
Dobra, ja, ja, ja trzymam, uwaga.
No pisnął.
siedemdziesiąt pięć i dwa, no pis, no co...
To i, i jakby wzrosło na tym piśnięciu.
Pisnął, pisnął.
Coś tam było, dobra.
Więc tak.
Pisnął, pisnął. Miałem pomysł.
siedemdziesiąt sześć i sześć. Dobra, Natalia?
Natalia.
Dobra.
Obsrane kurczaki, nienawidzę ich.
siedemdziesiąt sześć i pół.
A czy ty mu robiłeś resuscytację tymi paluszkami?
No chciałam powiedzieć, że Natalia jakby reanimowała tego kurczaka. Dobra, teraz ty.
O, patrz, jak to się robi.
Kurde, nie!
sto pięć i osiem.
Dobra.
Oh.
Dwa, dwa, jeden.
Dwa, dwa, jeden, zero.
Jeden, zero.
W kolejnej...
Kto pytał? Widzowie wszystko wiedzą, nie musicie mówić.
Może w kolejnej rundzie ci się uda, Karol.
A może nie.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, że wy pytaliście, ile Karol ma punktów.
Nie piszcie, proszę.
Moi drodzy, każdy z nas ma przed sobą Kingę. Musimy to Kingę rozebrać.
O, oho!
Oho!
Za etykietę oczywiście. E, każdy...
Ciekawostka, nigdy nie rozbierałem jeszcze żadnej Kingi. To będzie moja pierwsza.
Ja też nie.
Ja też nie.
Ja też nie.
Ja mogę zacząć.
osiemdziesiąt dziewięć i pół.
Okej.
Najlepsze jest to, że jak to mi się zaczęło kleić do palców, to i tak już nie wzrosło.
Dobrze.
Ja po prostu ten...
No.
Bo czasami te etykiety od razu schodzą, a tutaj jest naprawdę mega ciężko.
Tak.
Mogę teraz ja?
Tak.
Możesz.
Dawaj.
siedemdziesiąt sześć przecinek osiem.
Uuuu.
No.
Ciężko będzie.
Kinga rozebrana po cichutku.
O. No, nawet ona by się nie skapnęła, stary, chyba serio.
Ale po
Jo.
dziewięćdziesiąt cztery przecinek dwa, tak.
początek był dobry.
Początek miałeś
Początek był mega dobry.
No.
ultra dobry, powaga.
Ale później się popsuło. O.
dziewięćdziesiąt przecinek sześć.
Gdybyście w młodym wieku umawiali się z kobietą o imieniu Kinga i wasz ta i jej tata by was nie akceptował, to was by nakrył, mnie nie.
Maksymilian trzy punkty.
Trzy, dwa, jeden, zero!
jeden, zero.
Nie będzie smutno, proszę.
Troszkę
Mogę ci oddać punkt, jak ładnie poprosisz.
Nie chcę twoich punktów.
Dobrze, bo i tak bym ci nie oddał, no chyba cię posrało, chłopie.
Sam se, sam se zdobędę. Lecimy dalej, teraz wygrywam.
Kolejna runda. Musimy jak najciszej rozbić jajko.
Dam wam ciekawostkę na temat jajek. Wiecie, że podobno nie da się rozbić jajka jedną dłonią?
Nie da się zgnieść.
No zgnieść, tak.
Zgnieść, ale tak, tak, nie? Że od góry.
Nie, ogólnie też tak, nie jesteś w
Nie, tak chyba.
Też?
stanie, bo jak ściskasz, to tak się siły rozgniatają.
A spróbujmy, spróbuj.
I cholera! Ja naprawdę ściskam
Nie, nie ma opcji. Nie, nie da rady.
Aż się ręka trzęsie,
z całej siły.
Nie da rady.
no.
Niesamowite.
Spróbujcie sami, ale jak wam wybuchnie, to nie ja odpowiadam.
Nie.
W dupie to mam!
dziewięćdziesiąt cztery przecinek dwa.
Ptak mi się zesrał na łapę!
Ewidentnie coś mu nie wyszło.
dziewięćdziesiąt?
dziewięćdziesiąt sześć i jeden.
Mocny sposób.
No.
dziewięćdziesiąt i pół, mocne.
A ja po prostu walnęłam.
Ty położyłaś na rancie, po czym docisnęłaś.
No.
Mocne.
Dobre, what's poppin'?
Dobra. Całe szczęście, że, że ja jestem ostatni, mogę to skopiować i zdobyć punkt.
Teraz Karol to skopiuje teraz.
No nie!
dziewięćdziesiąt dwa przecinek osiem.
Za szybko, nie myślałem, że już pęknie.
No, Natalia idzie po remis, Max.
No, Natix. No, ładnie poleciała. Ja już wiem, co to będzie.
Co będzie?
Robienie kulki ze sreberka.
A jeszcze może być zawijanie czegoś.
Ej, może być.
Tak jak się kanapki zawija.
Może być. No.
Karol zgadł.
Aha, a.
O, ja mogę zacząć.
Dziwne, ale działa. osiemdziesiąt osiem i cztery.
osiemdziesiąt jeden przecinek dwa. siedemdziesiąt trzy.
Max raczej już wygrał.
I tak wygrałem, bo, bo to po prostu wygrałem.
A.
E, poczekajcie, poczekajcie.
A.
O!
Nagroda pocieszenia.
Nagroda, nie? Tak naprawdę chodziło o to, żeby być najgłośniejszym.
O!
Karol, wygrałeś.
Serio?
Nie.
Ale już się zajarał, już, już, już,
O, ale serio, już,
Dziękuję
no.
już się podjarałem, no niestety.
bardzo.
Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Pa, pa!
Pa!